Przez ponad miesiąc niewytłumaczalna cisza pochłonęła NASA. 40 dni bez tych, które są uważane za najbardziej wyraźne obrazy kiedykolwiek uzyskane z komety międzygwiezdnej znany jako 3I Atlas, odwiedzający, który kwestionuje większość zasad nowoczesnej astronomii. Podczas gdy Chiny rozpowszechniły swoje pomiary, Europa otworzyła swoje archiwa i ponad półsetka obserwatoriów na całym świecie w pełni podzieliła się swoimi wynikami, najpotężniejsza kamera na orbicie Marsa pozostała oficjalnie cicha. Ale ta cisza zaczęła się rozpadać jako kongresmen z autorytetem do odtajniania dokumentów wymaga wyjaśnień. 2 października roku 2025 roku sonda Mars Reconnaissance Orbiter nagrała przejazd obiektów około 18 milionów mil od Marsa. Jego instrument wysokiej rozdzielczości, zdolny do szczegółów znacznie powyżej Hubble, zaoferował niemożliwy kąt obserwacji dla każdego ziemskiego teleskopu. Materiał został przetworzony i zarchiwizowany i nagle zniknął w labiryncie administracyjnym, o którym nikt nie mówił. To było 40 dni po tym, jak okazało się, że kometa była trudna do zmieszczenia w każdym znanym modelu. Nawet obliczenia sugerują, że ich naturalne pochodzenie było bardzo mało prawdopodobne, astrofizyk na Harvardzie oszacował możliwość jednego z 100 milionów. Tak pozostało, bez odpowiedzi, aż do Reg. Anna Paulina Luna ujawniła tę sprawę, co dokładnie NASA widziała? Następnie doszło do zderzenia między potęgą kongresu, instytucjonalną nieprzezroczystość a zbiorem danych tak dziwnym, że wywołało to największe kontrowersje naukowe od czasu przybycia pierwszego obiektu międzygwiezdnego w 2017 roku. Nie chodziło im o teorie spiskowe, ale o naukową przejrzystość. Z kluczowego pytania, po co ukrywać najlepszy wygląd, jaki kiedykolwiek otrzymał podróżnik, który mógł mieć miliardy lat? Kontekst techniczny jest kluczowy. W normalnych okolicznościach marsjańskie obrazy zajmują kilka dni, może tygodni, aby być przetwarzane. Ale jeśli chodzi o astronomiczne zjawiska o wielkiej wartości, publikacja jest często natychmiastowa. Tak było z poprzednimi gośćmi międzygwiezdnymi w latach 2017 i 2019. Tym razem jednak dni minęły bez wydania przez NASA jednej ramki. W międzyczasie inne agencje natychmiast się rozwinęły. Chińska misja Tianwen-1 rozprzestrzeniła zdjęcia ukazujące śpiączkę o średnicy od 3 do 6 km. Europejska Agencja Kosmiczna udostępniła publicznie swoje dane. Hubble, Webb i dziesiątki instalacji naziemnych opublikowały spektrę i analizę. A mimo to, instrument z najbardziej uprzywilejowaną perspektywą, kamera HiRISE amerykańskiego orbitału, pozostał cichy.
Oficjalny powód, tymczasowe zamknięcie rządu federalnego, rozpoczęło się dzień przed przyjściem komety. Zawieszenie dotyczyło kluczowego personelu i procesów zatwierdzania. Mimo to, po wznowieniu aktywności, obraz Marsa powrócił do normy, ale w pewnym momencie 3I Atlas pozostał zablokowany. Wtedy Luna działała. Nie był obcą postacią. Od 2023 roku przewodniczy grupie monitorującej zajmującej się deklasyfikowaniem informacji federalnych i uczestniczył w kilku przesłuchaniach na temat niezidentyfikowanych zdarzeń lotniczych i kosmicznych. Ma wezwanie. Może będzie musiał zeznawać. Może dostarczyć swoje dane. Po konsultacjach z astrofizykiem Avi Loebem pod koniec lipca rozpoczęła formalne spotkania z NASA od 1 sierpnia. W dniu 31 października wysłała oficjalny list do tymczasowego kierownika, Seana Duffy, Ego, składającego wniosek o 4 kategorie informacji, któremu towarzyszyły obrazy wysokiej rozdzielczości. Kilka dni później wniosła tę sprawę do sieci społecznościowych. Publiczna reakcja NASA nie była skierowana na nią, ale na celebrytę. W ciągu kilku godzin odpowiedzieli na komentarz Kim Kardashian, twierdząc, że nie było obcego życia ani zagrożenia dla Ziemi. Prośba Kongresu i prośby społeczności naukowej zostały zaniedbane. Dopiero 5 listopada Luna ogłosiła, że, jak już powiedziano, obrazy zostaną opublikowane po ponownym otwarciu rządu, chociaż do tego czasu rząd był już operacyjny i regularne przepływy danych z Marsa zostały przywrócone. Nadal brakuje zdjęć. Czy to po prostu administracyjna nieorganizacja? Przypadek danych uwięzionych między procedurami a polityką? Albo coś w tych obrazach, co w połączeniu z anormalną chemią wymaga niezwykłej ostrożności? Faktem jest, że obserwowana liczba, zgłoszona po 6 sierpnia 2025 roku, podważa wszelkie konwencjonalne wyjaśnienia i zapoczątkowała jedną z najbardziej intensywnych dyskusji naukowych w ostatnich latach. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba, najbardziej wrażliwe obserwatorium na podczerwień zbudowane przez ludzkość, skupił swoje spojrzenie na 3I Atlas, ciało, które wędruje przez pustkę od miliardów lat. To, co odkryła, oszołomiło środowisko naukowe, kompozycję, która nie pasuje do żadnego z obecnych modeli chemii komety. Pomiary wykazały stosunek dwutlenku węgla do wody z 8 do 1. Dokładne przeciwieństwo jest prawdą dla każdej typowej komety. Woda jest najczęściej dominującą substancją i co pojawia się w mniejszej ilości. W tym przypadku różnica jest tak skrajna, że statystyki umieścić ją między 4,5 i 6 odchylenia standardowe powyżej tego, czego oczekiwano, poziom, gdzie prawdopodobieństwo przypadkowego błędu praktycznie znika.
Atmosfera, która pochłania obiekt, jego śpiączkę, ma masę 87% dwutlenku węgla, 9% tlenku węgla i tylko 4% wody. Plan chemiczny, który jest sprzeczny z dziesięcioleciami teorii. Ale dziwactwo nie kończy się tam. Kometa zmieniła swój kolor 3 razy w czasie przejścia przez Układ Słoneczny. Najpierw farbowała się z głębokiej czerwieni związanej z obecnością organicznych kompleksów znanych jako toulini, a następnie przyjęła intensywną zieloną produkcję cyjanku oczyszczonego przez promieniowanie ultrafioletowe i, jak tylko jego ostatnia faza, nabrała niebieskawego tonu ze względu na dominującą emisję węgla i tlenku wodoru. Żadna znana kometa, lokalna czy międzygwiezdna, nie wykazała tak radykalnych przemian chromatycznych w tak krótkim czasie. Ponadto wskaźniki emisji dla gazu i proszku osiągnęły około 150 kg na sekundę, zdominowane przez sublimację dwutlenku węgla. Tylko przedmiot wcześniej zaobserwowany, kometa CEB 2016 R2, wykazała wzbogacenie CO, ale w porównaniu z 3I Atlas, ten skrajny przypadek wygląda na konwencjonalny. Do tych danych dodano drugą nieoczekiwaną obserwację. Very Large Telescope w Chile dostrzegł parę niklu wyciekającą w pobliżu rdzenia w kilku gramach na sekundę i skupioną w regionie około setek mil. Niemniej jednak nie było śladu żelaza. Ta nieobecność była oszałamiająca. W przyrodzie niklu i żelaza były nierozłączne, ponieważ powstały razem z eksplozji supernowych i były połączone z meteorytami, asteroidami i kometami bez znanych wyjątków. Niepokojące jest to, że oddzielenie obu metali wymaga konkretnych procesów, które zostały przeprowadzone od końca XIX wieku za pomocą reakcji chemicznych z tlenku węgla, który wytwarza związki lotne, takie jak tetrakarbonyl niklu. Środowisko komety, zimne i bogate w tlenek węgla i temperatury, które są następnie podwyższone, zaskakująco odtwarza warunki tego procesu przemysłowego. Chociaż niektórzy naukowcy twierdzili, że reakcja ta może wystąpić naturalnie w przestrzeni kosmicznej, nigdy nie obserwowano. Rezultatem jest sygnatura chemiczna, która przypomina bardziej procedurę udoskonalenia niż zjawisko kosmiczne. Aby zrozumieć skalę problemu, musimy znaleźć substancje, które zawsze pojawiają się razem w przyrodzie nagle oddzielone bez wyjaśnienia, aluminium bez tlenu, sól bez sodu lub chloru. Ten sam rodzaj pozornej niemożliwości charakteryzuje oddzielenie niklu od żelaza, a jednak 3I Atlas wykazuje czyste emisje niklu bez jego regularnego partnera. Astrofizyk z Harvardu obliczył prawdopodobieństwo całkowicie naturalnego pochodzenia tego zbioru anomalii, 1 na miliard. A jednak chemia jest tylko częścią historii.
Analiza jego drogi i ruchu poprzez drogę mleczną sugeruje, że obiekt ten może być znacznie starszy od naszego Układu Słonecznego. Jego szacowany wiek waha się od 7 do 14 miliardów lat, co oznacza, że mógł powstać przed Słońcem, przed planetami i przed jakąkolwiek znaną architekturą w naszej kosmicznej okolicy. Jego względna prędkość i kierunek przemieszczenia pasują do masy populacji dysków w galaktyce, zestawu gwiazd i pozostaje uformowany, gdy wszechświat był mniej niż połowę jego obecnego wieku. 3I Atlas mijałby co najmniej miliard lat w przestrzeni międzygwiezdnej, nieustannie otrzymując wpływ kosmicznych promieni galaktycznych. To promieniowanie wysokoenergetyczne powoli przekształca tlenek węgla w dwutlenek węgla, mechanizm zweryfikowany w eksperymentach laboratoryjnych. To by wyjaśniało przytłaczającą koncentrację CO. Podobnie, to napromienianie wytwarza złożone cząsteczki organiczne, które dają początek czerwonawym odcieniom i modyfikuje obrzeża lodu, czyniąc warstwy powierzchniowe gęstszymi i amorficznymi ze zmodyfikowanym płaszczem, który może osiągnąć dziesiątki metrów głębokości. Historia chemiczna, termiczna i dynamiczna tego obiektu nie przypomina historii innych obserwowanych gości międzygwiezdnych. Ciało uformowane przez IMI promieniowania i niewyobrażalnie długą podróż, albo coś, czego nadal nie rozumiemy. Jest szczegół, który zmienia wszystko. Próbki wydobytego gazu, które mogliśmy zbadać, pochodzą tylko z zewnętrznej warstwy obiektu, obszaru przekształconego przez promieniowanie w ciągu eonów. Szacowana głębokość erozji, którą cierpiała podczas przechodzenia przez nasz Układ Słoneczny, zbiega się z dokładnie tym obszarem, który został zmieniony przez promienie kosmiczne, od 15 do 20 metrów. Innymi słowy, nie analizujemy oryginalnego materiału sprzed miliardów lat, ale tworzą się chemiczne blizny podczas przechodzenia przez przestrzeń międzygwiezdną. Po najlepszym podejściu do Słońca niektórzy astronomowie uważają, że wcześniejsze i niezmienione materiały mogą być na powierzchni, ale uważają to za mało prawdopodobne. Wszystko sugeruje, że prawdziwa kompozycja rdzeniowa pozostaje ukryta pod korą utwardzoną miliard lat promieniowania. Ten kosmiczny podróżnik mógł pojawić się przed Ziemią, przed skomplikowanym życiem, a nawet przed istnieniem dinozaurów, a my nadal nie możemy zobaczyć poza jego powierzchnią. Tymczasem różni specjaliści próbują zinterpretować zachowanie obiektu. Jeden z nich, astrofizyk z Harvardu Avi Loeb, dokonał kompletnej analizy statystycznej, która obejmuje trajektorię, bliskie spotkania, rozmiar, masę i chemię. Jego wnioski dotarły do niego, myślał, że prawdopodobieństwo, że wszystkie te cechy pojawią się naturalnie, wynosi około 100 milionów. Przy jej wycenie istnieją 30 do 40% możliwości, że obiekt będzie niezupełnie naturalny.
Aby to osiągnąć, wzięła pod uwagę kilka czynników: ścisłe wyrównanie orbitalne z płaszczyzną zaćmienia, coś rzadkiego, jego nietypowe podejście do planet, takich jak Jowisz, Mars i Wenus oraz parametry fizyczne wywnioskowane z obserwacji. Ponadto Loeb zidentyfikował co najmniej 7 rzutów wydalania gazu, niektóre zorientowane raczej na Słońce niż daleko od niego. To zachowanie generuje coś, co nazywamy antyogonem, strukturę gazową, która wskazuje kierunek słoneczny, coś, czego konwencjonalne modele komet nie przewidują. Ten gazowy dodatek, pierwszy z kilku tysięcy kilometrów, osiągnął zasięg do około miliona kilometrów. Loeb opublikował wszystkie te dane za pomocą swoich obliczeń baynezyjskich i wymiennych metod. Społeczność naukowa zareagowała natychmiast i siłą. Naukowcy tacy jak Jason Wright z Penn State odpowiedzieli twierdząc, że rzekome anomalie to tylko błędna interpretacja i że zachowanie pokazane przez kometę było powiązane ze znanymi zjawiskami naturalnymi. Inni astronomowie, tacy jak Chris Lintott, krytykowali spekulacje i twierdzili, że obiekt, choć egzotyczny, był całkowicie naturalny. Media naukowe odbierają postawę większości. 3I Atlas jest rzadki, tak, ale niekoniecznie sztuczny. Loeb zachowuje jednak wyniki. Opracował również skalę klasyfikacji obiektów międzygwiezdnych, opublikowaną w specjalistycznym magazynie, obejmującą od 0 do 10 poziomów. Według tego systemu, pierwszy obiekt międzygwiezdny obserwowany i 3I Atlas osiągnąć poziom czwarty, próg, który sugeruje potrzebę intensywnych obserwacji. Drugi gość międzygwiezdny, dla porównania, został sklasyfikowany na poziomie zerowym ze względu na jego jasne i naturalne pochodzenie. Loeb upiera się, że nie ogłasza dowodów artystyczności. Prosi, by dane były analizowane bez zastanowienia i by każdą anomalię badano pod kątem stężenia. W rzeczywistości większość danych zebranych przez inne misje była szeroko rozpowszechniona. Hubble opublikował swoje zdjęcia z jego schwytania w lipcu. Teleskop Jamesa Webba rozprzestrzenił swoje wyniki w sierpniu, używając recenzowanych przedmiotów. Misja NASA SPHEREx wydała swoje obserwacje na podczerwień na pierwszą połowę sierpnia. Europejskie sondy Mars Express i Trace Gas Orbiter opublikowały swoją analizę przelotu w październiku. Kilka tygodni później Chiny ujawniły swoje obrazy z spotkania z Marsem. Obserwatoria naziemne z całego świata dostarczają nieograniczonej widma, fotometrii i polarymetrii.
Niemniej jednak należy wyjaśnić wyjątek. Obrazy o wysokiej rozdzielczości uzyskane z orbitera zwiadowczego NASA Marsa Orbiter Orbiter, połowów o długości około 30 metrów na piksel i unikalnej perspektywy bocznej, że żaden inny instrument nie może zapewnić. Ta uprzywilejowana wizja może ujawnić rzeczywistą formę rdzenia, dystrybucję silników gazowych, a nawet powierzchowne detale, których nie widać z Ziemi. Minęło 40 dni, a obrazy wciąż nie mają światła. Kontekst administracyjny jeszcze bardziej komplikuje sprawę. Zamknięcie rządu USA rozpoczęło się dzień przed obserwacjami, zakłócając proces zatwierdzania danych. Ale zamknięcie się skończyło, a personel wrócił do pracy. Rutynowe wydanie marsjańskich obrazów wznowiło mniej. Loeb przyszedł powiedzieć, że wyjaśnienie jest bardziej ludzkie niż obcy. Przykład tego, jak polityka i biurokracja mogą blokować postęp naukowy. Nawet kongresmen Anna Paulina Luna oświadczyła, że rozmawiała z NASA 5 listopada i oświadczyła, że obrazy zostaną udostępnione zaraz po normalizacji sytuacji rządowej. Ale mimo ponownego otwarcia, nic się nie zmieniło. Fotografie nadal są przechowywane. Tymczasem inne kraje już pokazały swoje wyniki światu. Na początku października chińska sonda Tianwen-1 złapała kometę podczas przejazdu przez Marsa i niezwłocznie wydała jego obrazy, pozwalając oszacować śpiączkę 3 do 6 km średnicy. Europejska Agencja Kosmiczna uczyniła to poprzez natychmiastowy publiczny dostęp do swoich danych. Tymczasem NASA, mając swój najbardziej szczegółowy pogląd, szybciej odpowiedziała na komentarz celebrytów w mediach społecznościowych niż na formalne prośby naukowców i prawodawców. Oficjalne wnioski pozostały bez odpowiedzi, wymagania Loeba zostały zignorowane, a środowisko naukowe oczekuje wyraźnej odpowiedzi. Minęło więcej dni, niż było to wymagane do przetwarzania obrazów przelotu Plutona lub rozpowszechniania danych o lądowaniu na Marsie. W odkryciu o tak dużym zainteresowaniu, to niezwykłe opóźnienie rodzi pytania, na które jeszcze nie udzielono odpowiedzi. Kamera HiRISE może odróżnić szczegóły o dziesiątkach metrów od Marsa i zaoferować unikalny kąt. Podczas gdy teleskopy naziemne widziały 3I Atlas z mniej więcej tego samego kierunku, HiRISE zobaczył go z twarzą, co mogło ujawnić jego rzeczywisty rozmiar, kształt i dystrybucję odrzutowców. Jedną z największych zagadek jest właśnie jądro, może być od setek metrów do ponad 5 kilometrów. Pojedynczy obraz wyjaśniłby tę niepewność i pokazałby, czy jego powierzchnia była gładka, rozdrobniona czy niezwykła. Z Ziemi znaleziono co najmniej 7 odrzutowców, ale ich pochodzenie jest niepewne. Jedynie pogląd Marsa mógł potwierdzić, czy pochodzą one z konkretnych punktów, czy też reagują na struktury wewnętrzne. Rzadki antyogonek zorientowany na Słońce również nie pasuje do znanych modeli.
Niepokojące jest to, że obrazy są dostępne od 2 października i są przetwarzane, a personel wrócił do swoich stałych prac, ale nadal nie są publikowane. Wiemy, że obiekt ma strukturę, nietypowe związki i postać nietrywialną, ale nic więcej. Naturalne wyjaśnienie wskazuje, że 3I Atlas spędziłby miliard lat w przestrzeni międzygwiezdnej. Promieniowanie kosmiczne zmieniłoby pierwsze 15 do 20 metrów rdzenia, produkcję CO, markizy i amorficzny lód. Wszystko, co dziś paruje, pochodzi z tej starej peleryny, a nie z jej oryginalnego wnętrza. Tak więc 3I Atlas byłby naturalnym, ale niezwykle starym ciałem. Jedyne, co jest w tym oszałamiające, to opóźnienie ponad 40 dni, by uwolnić obrazy. Vera Rubin Observatory, działająca w latach 2025-2026, przekształci to pole, wykryje znacznie słabszych i liczniejszych gości międzygwiezdnych, umożliwiając lata oczekiwania i misji jako interceptor komety w 2029 roku. Z dziesiątkami obiektów możemy dowiedzieć się, czy 3I Atlas jest wyjątkowy lub część wspólnej populacji. Dlatego obrazy HiRISE są kluczowe nie tylko dla tej kwestii, ale dla precedensu przejrzystości. 5 listopada 2025 roku jego publikacja była obiecująca, ale obecnie ich brakuje. Reg. Anna Paulina Luna zgłosiła, że rozmawiała bezpośrednio z NASA i że zdjęcia zrobione przez kamerę HiRISE zostaną opublikowane po całkowitym odzyskaniu funkcji przez rząd. Twój zespół nadal oczekuje oficjalnego raportu, a te zdjęcia, które zostały zrobione 2 i 3 października, nadal są brakującym ogniwem. Tymczasem obserwacja naukowa trwa. Teleskop James Webb przeprowadzi nową analizę chemiczną do grudnia 2025 roku, europejska misja JUICE dostarczy danych na początku 2026 roku, a obserwatoria naziemne będą nadal śledzić 3I Atlas, podczas gdy daleko od Słońca. Obiekt przenosi się teraz do Panny, coraz bardziej delikatnej, do około 2 astronomicznych jednostek Ziemi. Jego najlepszym podejściem będzie 19 grudnia 2025 roku, w całkowicie bezpiecznej odległości, przed przejściem przez Jowisza w marcu 2026 i opuszczenie Układu Słonecznego. Charakterystyka chemiczna jest nadal zniekształcana, wydalanie o wysokim znaczeniu statystycznym, nikiel bez emisji żelaza, 7 aktywnych odrzutowców i wiele zmian kolorów. Jego obliczony wiek może przekroczyć wiek jego własnego Układu Słonecznego. Według Avi Loeb prawdopodobieństwo, że jest to całkowicie naturalny obiekt, jest bardzo niskie.
Trzy interpretacje zyskują na sile. Naturalna, ale niezwykła kometa, ciało przekształcone miliardami lat promieniowania międzygwiezdnego, pokazujące tylko zmienioną korę lub coś, co wymaga opisania nowych kategorii. Nic nie wykluczy ani nie potwierdzi żadnej z tych możliwości całkowicie. Kluczowym pytaniem nie jest to, o co chodzi, ale dlaczego NASA wstrzymywała przez 40 dni najbardziej wyraźne obrazy międzygwiezdnego gościa. Chiny opublikowały je w czasie, a USA milczały. Tylko interwencja Kongresu poruszyła sytuację. Podróżnik jest w kosmosie od wieków. NASA sfotografowała go aparatem zdolnym do daleko poza Hubble, EM i wtedy nadeszła długa cisza. Dla Luni to nie spisek, ale kwestia naukowej przejrzystości. Inkognit pozostaje taki sam, co pokazują te obrazy? Kiedy wreszcie staną się one publiczne, omówimy ich treść i wpływ. Ponieważ, czy to kometa naznaczona miliard lat promieniowania, czy element, który zmusza nas do przemyślenia naszych statystyk, te obrazy zmienią to, co wiemy o wszechświecie. Dzięki presji politycznej, prędzej czy później ich zobaczymy. Pytanie brzmi, czy jesteśmy na to gotowi?